Zuzanna! Ile można śmieci wyrzucać?
Co ty się tak drzesz biały dzień? Ludzi wszystkich tutaj pobudzisz.
Obiad zimny będę jadł?
Zuzanna, natychmiast! Do domu!
Ania, czekaj! Czekaj na mnie. Ania.
Czego ty ode mnie chcesz znowu?
No kontaktu z siostrą.
Ale wiesz, jak ja znowu wyglądam w tej szkole?
No jak siostra z bratem.
Nie mam...
Właśnie, Ania, uratujesz mi życie. Całą lekcję matematyki przespałem. Zupełnie nie wiem, co my mamy tam zrobić to zadanie.
Mikołaj!
Co?
Gdzie jest mój zeszyt z matmy?
Skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest twój zeszyt z matmy?
Nie masz.
Najwyraźniej nie mam. Mikołaj, gdzie jest mój zeszyt z matmy?
Ja.
Skąd ja mam wiedzieć?
No dotykałeś mój zeszyt z matmy.
Skąd? Dlaczego tak uważasz?
Po co siedziałeś w moim pokoju?
Ale ja nie siedziałem w twoim pokoju, o co ci chodzi?
Zostawisz wreszcie moje rzeczy w spokoju.
Twoje rzeczy nie krzycz na mnie.
Mam tego dość, ja dostanę jedynkę.
Ale to nie... Cześć!
Cześć!
Ja ci nic nie ruszałem, odczep się, ja ci nic nie dotykałem, rozumiesz?
Zostaw moje rzeczy! Ja dostanę jedynkę znowu! Się dość!
Chodzić w twój pokój!
Przestańcie się kłócić.
Dlaczego mamy przestać się kłócić?
Bo chcę wam coś pokazać.
Co to jest? Co to jest?
Dawaj. Niedziela, godzina 13:13, awantura z ojcem. No i?
No i to się zdarzyło. Poszłam wyrzucić śmieci, zobaczyłam, że leży jakaś kartka, no to ją sprawdziłam. Patrzę, jest napisane, że awantura z ojcem. Zobaczyłam na zegarek 13:13. I co? I ojciec stoi w oknie i zaczyna się na mnie drzeć.
Mamy ci wierzyć?
Gdzie to się wydarzyło?
U mnie na podwórku.
Ale jak na podwórku?
Chodźcie, pokażę wam po szkole.
Ciekawe, skąd wzięła się ta kartka?
Może ktoś z bloku podłożył.
Nie wiem, ale wiem tylko tyle, że była adresowana do mnie.
Ale po co miałby to robić?
Już zobaczymy.
Ciekawe, czy tego nikt nie podłożył. Czy to nie był zwykły przypadek?
Wątpię, żeby to był przypadek.
Chodźcie, bo się spóźnimy na autobus.
Chodź. Tutaj była.
A to co jest?
O to ci chodziło?
Nie, mam swoją w plecaku.
Poniedziałek, godzina 13:13. Spóźnienie na autobus. Autobus też spóźnia się. Dojedzie za 5 minut.
No to musimy to sprawdzić.
Dobra, biegnijmy.
Bieg, chodź! Szybko! Która godzina?
Jedzie.
O, patrzcie! Nie wierzę! To pa, widzimy się jutro na podwórku?
O 13:13.
Na podwórku.
Pa, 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 pa.